Mhm. Cześć wszystkim. Czekam na resztę, bo TikTok będzie powiadamiał o live'ie. Słuchajcie, ja tutaj nie za często jestem na live'ach, więc korzystajcie, dopóki jestem, a widzę, że e, zrobił się dzisiaj ruch w tym temacie, który, który poruszyłam na rolkach, także chciałabym go kontynuować, bo temat jest długi i temat jest bardzo ważny dla kobiet. Mówię tutaj o wyborze partnerów. Niestety nikt nas tego nie uczy. Widzę, że tam panowie się wściekają pod tą rolką. Jeżeli nie wiecie, o czym mówię, to wejdźcie na mój profil i zobaczcie, o czym mówię, o tej rolce na temat facetów, dlatego że zrobiłam dzisiaj filmik w temacie wyboru mężczyzn, jak wy-, wybrać właściwego mężczyznę. I tutaj słowem kluczem jest wybrać, wybrać mężczyznę. Nie przygarniać, tak jak ja to powiedziałam, patyk albo gówno, które przyniesie Wam po prostu rzeka, bo często kobiety tak mają. Niestety nie wiem, dlaczego dziewczyny się boją zostać same, gdzie do mnie przychodzą dziewczyny, które są świetnymi laskami, pięknie wyglądają, są zadbane i bardzo często niestety są w relacjach jakichś współuzależnionych, zupełnie na różnych poziomach i bardzo często od dziewczyn niestety słyszę, że one się boją zostać same. <clears throat> Dziewczyny, skąd w ogóle, napiszcie mi, skąd ten pomysł, że wy zostaniecie same? <clears throat> Bo ja tego nie potrafię zrozumieć, dlatego że na świecie jest osiem miliardów ludzi i dlaczego któraś z Was <laughs> miałaby zostać sama? To jest fizycznie niemożliwe. Musiałabyście wylecieć na Marsa albo na Księżyc, żeby, żeby zostać tam same. Ale kontynuując temat w wyborze partnera. Partnera trzeba wybierać, tak? Ja dzisiaj tą rolkę poświęciłam temu, że nie wybieramy partnera, przygarniamy co popadnie lub przygarniamy coś na emocjach, lub przygarniamy coś na tej fali takiego niby zakochania, czyli właściwie to ym, taki koktajl hormonalny, bo nasz mózg, nasze ciało jest skonstruowane tak, abyśmy się rozmnażali. Prawie nikt o tym nie mówi, że człowiek jest semimonogamiczny. Co to znaczy? To znaczy, że się łączymy w pary na osiem do dziesięciu lat, żeby po prostu móc wychować w miarę, żeby już przetrwało to nasze potomstwo. I później się znowu łączymy na taki sam mniej więcej czasookres. Zobaczcie sobie na swoje otoczenie, na ludzi, że przeważnie te siedem dziesięć lat to jest taki moment przełomowy, gdzie się ludzie rozwodzą lub rozstają. Właśnie dlatego to się dzieje, bo jest odchowane potencjalne e, potomstwo i ono już sobie samo da radę w dżungli, w jaskini, gdziekolwiek, tak? Dziesięciolatek już jest na tyle jakby ogarnięty, że on sobie poradzi, nawet gdyby miał pójść żebrać o chleb. Wracając do tego motywu. Kobieta, kobieta tym bardziej ma dużo więcej do stracenia. To kobieta wybiera mężczyznę i to kobieta powinna go wybierać, a nie przygarniać. Po pierwsze, wiadoma sprawa, każdy, każde zbliżenie fizyczne może się zakończyć dzieckiem. Każde. Więc kobieta tak naprawdę powinna dbać o to, z kim to zbliżenie ma. Środki czasami zawodzą, czasami zawodzą yy, i gumy, i spirale, i wszystko, co chcesz, więc jakby, no wiadomo, z członkiem nie ma zabaw. Ja to zawsze będę powtarzać. Trzeba wiedzieć, co ty robisz i trzeba pilnować tego, co ty robisz, bo inaczej to się może skończyć dzieckiem. E, wracając do wyboru partnera, więc kobieta tak naprawdę inwestuje siebie w związek. Facet też inwestuje, ale facet ma zupełnie inny sposób angażowania się w związek, to jest miłość socjalna tak zwana. Facet musi się zaangażować, facet musi poświęcić czas, pieniądze, uwagę i musi tam włożyć, zainwestować w, jak, jak w jakiś naprawdę bardzo dobry projekt, żeby było to jego zaangażowanie. A dziewczyny bardzo często, w związku z tym, że u dziewczyny po pierwszym seksie już się wytwarzają hormony przywiązania, szczęścia, zależności i tak dalej, i tak dalej, to one już wszystkie myślą, że właściwie to śpią ze swoim przyszłym partnerem. Tak? U faceta jest zgoła inaczej, facet ma za zadanie się rozmnażać i tak nas skonstruowała natura. Tu nie ma jakby żadnej magii, ani żadnego um, jakiegoś tak, takiej lekkomyślności. Tak? Tak jest zaprojektowana e, nasza psychika i fizyka. I teraz w związku z tym, że to dziewczyna wkleja się bardziej w faceta, to dziewczyna powinna tego mężczyznę wybierać. I ona musi wiedzieć, jak to zrobić. Bo facet tu zamoczy korzonka, tam zamoczy korzonka, tu w ciepełko, tam w ciepełko, tu wytrze w firankę i jest okej, tak? Kobieta potencjalnie może zostać z potomstwem. E, więc dziewczyny, ja Was będę namawiać serdecznie do tego, żebyście zaczęły wybierać mężczyzn, trochę bardziej się przykładając do tego, niż do wyboru swojego samochodu. Bo samochód. Zrobimy przegląd, sprawdzimy y, V I N, sprawdzimy historię, sprawdzimy przebieg, zastanowimy się, jaki ma mieć kolor, zastanowimy się, jaki ma być duży, czy hatchback, czy limuzyna, czy na cztery, czy na dwa. Tak, jakby sprawdzamy różne dziwne rzeczy i zastanawiamy się nad tym, co my potrzebujemy. Natomiast jeżeli przychodzi co do wyboru partnera, to wszystkie nagle macie oczy zasłonięte nie wiem czym. Niestety, tak? Lecicie na fali emocji. Fajnie, kiedy jest dobry seks. Oczywiście, że tak. Ja nie mówię, że nie. Tylko pamiętajcie o tym, że mężczyzna inaczej wchodzi w relację, a inaczej kobieta na tle hormonalnym. Więc musicie o tym pamiętać. I to wasza broszka jest, żeby o to zadbać. Żeby nie zostać z ręką w nocniku. Bo później dziewczyny mówią, o Boże, Poświęciłam ci najlepsze lata swojego życia, a ty taki, śmaki, sraki, owaki. Dziewczyno, ale on był taki od początku. To, że twoje hormony zalały ci mózg, to nie znaczy o tym, że on był jakiś inny. No i najprawdopodobniej nie był inny, <laughs> najprawdopodobniej jest cały czas niestety taki sam. Mm. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego właściwie tak się dzieje? Słuchajcie, większość z nas, jak nie wszyscy, a przeważnie te moje trochę starsze roczniki, jesteśmy wychowywani na bajkach Disneya, na bajkach um, różnego rodzaju, tak? Książę z bajki, jedna jedyna miłość, on mnie przyjdzie, uratuje, będziemy szczęśliwi do końca życia, syrenka czekała na księcia, roszpunka czekała na księcia, kopciuszek czekał na księcia. No to ja się pytam, jak te wszystkie inne dziewczynki mają nie czekać na księcia, skoro one są na tym wychowane. Tak więc się zastanówcie. Tylko że niestety, ale tak to wygląda, że księcia nie ma i nie będzie. Będą różne osobniki w waszym życiu, spośród których będziecie świadomie wybierać. Dlaczego mówię o tym świadomie? Któryś z facetów mi tam dzisiaj zarzucił, że a to nie jest sklep z zabawkami. Otóż to jest. To jest, że tak powiem, sklep z zabawkami. I powinien być wybór świadomy. Dlaczego? Dlatego, że miłość tak naprawdę to nie jest zalanie swojego mózgu hormonami. Miłość jest uczuciem dojrzałym, które się buduje. Miłość jest wyżej ponad przyjaźnią, jakby jest głębsza niż przyjaźń. Więc teraz się zastanówcie, ile czasu zajmuje Wam stwierdzenie, że ktoś jest Waszym przyjacielem. A ile czasu zajmuje Wam, że ktoś, żeby stwierdzić, że ktoś jest Waszym facetem. Więc najpierw człowieka, którego wpuścisz do siebie, do środka, do organizmu, który potencjalnie może być ojcem Twoich dzieci, ty przynajmniej powinnaś poznać, polubić, zastanowić się, czy ty chcesz z nim potencjalnie spędzić resztę życia, czy on jest wart twojego czasu, czy to jest na pewno taki człowiek, z którym chcesz iść przez życie. Nie sklejać się głowami, dupami, tylko iść przez życie, patrzeć w tym samym kierunku. Bo gówniarska miłość, która się skleja, która jest budowana na niestety na naszych mechanizmach, na połamaniach psychicznych, na naszych dziurach emocjonalnych, to nie jest miłość dojrzała. To właściwie najczęściej w ogóle nie jest miłość. Dzisiaj właśnie prowadząc sesję z dziewczyną od rana, bo ja to robię zawsze w potoku i jak widzicie teraz też nie mam żadnych notatek, ja Wam mówię to, co wiem, to, co mówię z głowy. Mm, powiedziała mi bardzo ważną rzecz, że właściwie nauczyć się kochać jest równe nauczyć się żyć.
Bo miłość, ona powinna być uniwersalna. Mówi się o tym, że jest inna miłość do dziecka, inna miłość do rodzica, inna do przyjaciela, inna do męża. To jest gówno prawda. Miłość jest jedna. Tylko że na miłość do męża nakłada się jeszcze sfera seksualna. A miłość powinna być jedna. Do sąsiadki, jako do człowieka po prostu, tak? Do świetlistej istoty, która jest w środku. Nie chodzi teraz o to, żeby pozwolić sobie wejść i nasrać na głowę, bo o tym nie mówimy, tak? Mamy takie pokrętełko jak w radioodbiorniku, że możemy przyciszyć lub zgłośnić tą naszą miłość, tak? Ten nasz, te nasze emocje. Tu trzeba być relatywnie normalnym i twardo stąpającym po ziemi. Ale ta miłość, o której mówimy, wysoko wibracyjna, ta miłość, która em, jest tak naprawdę miłością zbliżającą się do miłości bezwarunkowej, to jest nauka życia. To jest pokora, to jest szacunek do drugiej osoby, to jest zauważenie drugiej osoby, to jest usłyszenie, co druga osoba do ciebie mówi. To jest support, nie przekształcanie drugiej osoby, nie lepienie sobie tej drugiej osoby. Tylko zwłaszcza na dzieciach to widać, ja to zawsze będę powtarzać, wasze dzieci nie są waszą własnością. To jest osobna, odrębna dusza, która tu przychodzi, która tu doświadcza i wy jako rodzice możecie ją jedynie wspierać, podtrzymać pod pupę, kiedy się potknie. Zwrócić uwagę na to, na co to dziecko ma predyspozycję, co ono lubi, w czym możecie mu pomóc, tak? Z partnerem, z mamą, z sąsiadką, z przyjaciółką. Wszędzie powinno być to samo. Tylko że na partnera jeszcze się nakłada sfera seksualna. Więc miłość jest jedna i miłość to jest nauka życia, bo powinno się kochać i rośliny, i zwierzęta, wszystko. To jest właśnie ten taki stan zen, który jest tak bardzo pożądany. Ta stabilizacja w środku, to nie miotanie się jak gówno po asfalcie, bo on mi coś tam, a ona mi nie coś tam. No dobrze, ale jakby co dalej za tym idzie? Ty chcesz o tym porozmawiać? Jak możemy to zmienić? Jak w ogóle, o co chodzi? Nie ma rozmowy, kiedy tobą szarpią hormony. Nie ma, nie ma takiej opcji. I to jest właśnie piękne w tych kobietach, które są stabilne, które często są po terapiach, które nie są już gówniarami, bo niestety, ale no wiadomo, że do wszystkiego trzeba dojrzeć. To jest w nich piękne, że one są stabilne, że one są kobiece, miękkie, uśmiechnięte, że jest z nimi rozmowa, że one są świadome. Kiedyś usłyszałam taki bardzo dobry tekst, że może z wiekiem i tracimy zdolność widzenia z daleka małych literek, za to debili widzimy z daleka lepiej. Więc Dziewczyny, zastanawiajcie się nad tym, z kim wy jesteście. Zastanawiajcie się nad tym, na czym wam zależy. Podejdźcie do tego sumiennie, do wyboru partnera. Podejdźcie do tego um, ze świadomością tego, co wy potrzebujecie. Co wy potrzebujecie, bo to jest jakby ta najważniejsza, kluczowa um, wersja wydarzeń. Bo ludzie są różni, kobiety są różne, mężczyźni są różni. Ale kto wam pasuje, co jest dla was ważne? Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, ja zawsze zapraszam do siebie. Można zrobić najpierw konsultację, dowiedzieć się, co u was grają, później pójść w terapię lub nie iść w tą terapię. Ważne, żebyście wiedziały, o co u was w ogóle chodzi, tak? Dlatego, że jak jesteśmy w relacjach z rodzicami, rodzice mają te same, za przeproszeniem, zajoby, nie są w stanie nam wszystkiego podpowiedzieć. A jak być przez długi czas interesującym dla partnera w związku? Bardzo dobre pytanie. Ehm, słuchajcie, o tym też mówię swoim dziewczynom, z którymi pracuję. Trzeba pozostać nie przeczytaną do końca książką. Zobaczcie, że Szeherezada, która opowiadała tysiąc i jedną noc opowieść swojemu sułtanowi, żeby nie zostać ścięta, e, piszcie, czy wy jesteście, bo coś mi tutaj zawisło. Dajcie jakieś plusiki czy coś. E, ona zawsze kończyła opowieść w najbardziej ciekawym miejscu. Zawsze pozostawała niedokończona ta opowieść, żeby mężczyzna chciał dalej jej słuchać. Żeby nie ściął jej głowy, tylko żeby jutro był ciąg dalszy. To jest najważniejsze clue, żeby kobieta pozostawała dla swojego mężczyzny nieprzeczytaną książką. Nie ma, za przeproszeniem, srania przy otwartych drzwiach do kibla. Nie ma zostawiania podpasek na wierzchu. Nie ma łażenia w rozciągniętych dresach. Moje pytanie brzmi, czy ty, będąc mężczyzną, chciałabyś mieć taką kobietę w domu, jaką jesteś ty? I to sobie trzeba zadawać to pytanie codziennie. Jeżeli coś się nie zgadza, trzeba to zmieniać. Jeżeli nie wiesz, jak samej zmieniać, znajdź jakiegoś mentora, znajdź kogoś, kto cię przeprowadzi przez to, kto ci da jakieś techniki. Jeżeli wiesz, jak to sama zmieniać, super, po prostu zmieniaj. Bardzo ważne powiedzenie. Mądrość to jest wiedza i zmiana. Nie ma mądrości bez wiedzy i nie ma mądrości bez zmiany. Zmiana bez wiedzy to jest po prostu napieprzanie głową w ścianę z zamkniętymi oczami. Sama wiedza bez zmiany to jest filozof, chałupnik, teoretyk. Teoretyk, tak?
Podoba mi się to, co mówisz. Cieszę się, ja zapraszam Was absolutnie na swoje konto. Ja tutaj rzadko robię live'y, bo one chyba się nie zapisują, a jeżeli się zapisują gdzieś, to chyba na jakieś trzydzieści dni max. Na Insta też mnie znajdziecie pod tym samym nickiem. Ja prowadzę konsultacje, ja prowadzę e, terapię, chociaż zupełnie nie, nie o tym przyszłam tutaj mówić. Jeżeli coś potrzebujecie, piszcie na priv. E, niestety, no, nasze pokolenie rodziców, którzy byli em, ludźmi z P R L-u, to sami wiecie, jak wyglądało. Bardzo często ludzie w moim wieku to są ludzie D D A, co trzeba naprawiać i prostować. Samemu się nie da z tym poradzić. E, bardzo często te kobiety były mało kobiece, bo taszczyły siaty na sobie, bo facet był nieobecny, bo pił albo akurat, nie wiem, robił na trzech zmianach. Słuchajcie, to trzeba naprawiać, to się samo nie naprostuje. No nie naprostuje się samo. Jakby fizycy już to stwierdzili, że rzecz pozostawiona sama w sobie popada, e, po prostu w nieład, w jeszcze większy. Samo się nic nie naprostuje. Zostawcie gary w zlewie i zobaczycie, <laughs> czy się same pozmywają. Nie pozmywają. A jeżeli nie chcecie marnować czasu, bo wszystko można zrobić metodą prób i błędów, niestety czasu nikt Wam nie odda. Można przeczytać milion pięćset książek, można porozmawiać z multum, o, z wielką ilością osób, ale niestety to wszystko zajmuje czas. Ja dzięki temu, że pracuję z ludźmi, naprawdę ja codziennie e, dziękuję górze, mojemu <laughs> źródłu, z którym, z którego pochodzi moja dusza, że ja mogę pracować z dziewczynami, że ja mogę Wam pomagać, bo ja dzięki Wam przeżywam milion żyć. Nie starczyłoby mi wiedzy ani czasu, żeby zdobyć taką ilość um, wiedzy i informacji, którą mogę się dalej z Wami podzielić. Ewelinka napisała, że ja Ciebie tutaj obserwuję, bo nie chcę mieć już Instagrama, Facebooka, za dużo tych platform. Tak, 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 masz rację, dużo tego jest. No, w związku z tym, że ja pracuję z dziewczynami, no to muszę, muszę być wszędzie, nie, nie ucieknę od tego. Wręcz dochodzi do tego, że w tym tygodniu muszę oddać telefon do naprawy, który jest nowy, bo on mi się po prostu wyłącza. On już chyba ma dosyć mojego, mojej pracy online. Będę zmuszona do pracy na iPadzie. Słuchajcie, będę kończyć, bo mąż wpada i trzeba zrobić jedzonko. Tak? Jakby co, to piszcie. Trzymajcie się cieplutko, pa.